Ella Selena, energia dnia dzisiejszego, karta wierność. Ona jednym, ona symbolizuje karta ta, że jest, są dobre kontakty międzyludzkie. Wszystko, co będzie się dzisiaj działo na płaszczyźnie kontaktów międzyludzkich, yy, zamanifestuje się pozytywami. A więc mogą to być kontakty partnerskie, bardzo dobre niespodzianki, kontakty biznesowe, kontakty zawodowe, kontakty, które przyjacielskie, towarzyskie. Tu wszystko y, dzisiaj uświadomicie sobie, że jest dobrze, że nie macie się czego obawiać, że ta osoba zasługuje na zaufanie, a jeśli podpisujecie umowy czy też akty jakiekolwiek, to po prostu zrobicie to bez strachu i bez obaw i faktycznie nie ma się czego obawiać. Dziękuję, Ella Selena.